Co to za pustkowia, Vash?
To rubież, książę. Ten zniszczony świat jest wszystkim, co pozostało po Draenorze, dawnej ojczyźnie orków.
Niebywałe. Pamiętam, jak wiele lat temu Khadgar przywiódł tu siły przymierza. Niewiele brakowało, a zniszczyłby orków na dobre. Podczas próby ucieczki Ner'zhul otworzył wiele bram między wymiarami. Ale wygląda na to, że jedyne, do czego tym doprowadził, to spustoszenie planety.
Owszem. A teraz my musimy odszukać mego pana w ruinach tego martwego świata.
Illidana. Ale dlaczego tutaj? Cóż może go interesować na tym ponurym odludziu?
Tego nie wiem. Niemniej musimy go jak najszybciej odnaleźć.
Słusznie. Sam chętnie ponownie się z nim zobaczę. A jeśli zdoła zaspokoić głód magii, jaki odczuwają moi pobratymcy, to z chęcią zaciągnę się na jego służbę. Co za potworne miejsce. Maszerujemy od 3 dni i nie widzieliśmy jeszcze żadnego znaku życia. Mimo to cały czas mam wrażenie, że nie jesteśmy tu sami.
Nie jesteśmy. Wyczułam zapach przy zmianie wiatru.
Nocne elfy? Cóż one mogą tu robić?
Strażniczka imieniem Maiev poprzysięgła za wszelką cenę schwytać Illidana. Musiała przyprowadzić tu za nim swych wojowników. Tam! Illidan spoczywa w tej klatce okuty łańcuchami. Nocne elfy muszą go wieść do swej fortecy.
Trzeba go więc natychmiast ratować.
Doskonale. Bardzo dobrze. Tak się stanie. Bardzo dobrze. Czuję się nieswojo. Wkrótce musimy ruszać.
Nie należy ze mną igrać.
Czuję się nieswojo. Z przyjemnością. Zrobię, co w mojej mocy. Z przyjemnością. Zrobię, co w mojej mocy.
Przysięgam ci lojalność.
Mój lud musi zostać pomszczony. Tak się stanie. Z przyjemnością. Doskonale. Tak się stanie.
Z przyjemnością. Zemsta! Doskonale. Łatwizna. Illidan jest nieprzytomny, a my nie mamy czasu na próby otwierania tego magicznego zamka. Tak się stanie. Czuję się nieswojo. Bardzo dobrze. Z przyjemnością. Bardzo dobrze. Zrobię, co w mojej mocy. Doskonale. Tak się stanie.
Na twój rozkaz. Tak.
Bardzo dobrze. Doskonale.
Ruszymy tą samą drogą.
Mój lud musi zostać pomszczony. Tak się stanie.
Na co czekamy?
Czy już czas?
W czym mogę ci pomóc?
Czasu jest mało, śmiertelniku.
Wyczuwam coś nieuchwytnego.
Przysięgam ci lojalność.
Mój lud musi zostać pomszczony. Wkrótce musimy ruszać. Bardzo dobrze. Z przyjemnością. Czuję się nieswojo.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Doskonale. Z przyjemnością.
Lady Twoja odsiecz przybyła w samą porę. Myśl o kolejnych mileniach w więzieniu Maiev nie należała do najprzyjemniejszych.
Nie mogliśmy cię opuścić, panie, ale to im zawdzięczasz swą wolność.
A kimże są ci nieznajomi? Ten młody elf wygląda znajomo, ale...
Nazywają siebie krwawymi elfami, panie. To ostatni śmiertelni potomkowie szlachetnie urodzonych, którzy niegdyś ci służyli. To książę Kael'thas wraz ze swymi pobratymcami przybywa skorzystać z twej mądrości i poddać się twojej woli.